Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy w tym roku, to już jest 15. konferencja zatytułowana Przyszłość cywilizacji Zachodu. I temat mojego referatu: po co tożsamość, od tożsamości indywidualnej po tożsamość cywilizacyjną. Ten temat ujmuję w większym stopniu ze strony problemu właśnie tożsamości, tożsamości Zachodu i zagrożeń, niż samych migracji, bo o migracjach będzie jeszcze mowa w trakcie kolejnych referatów. Natomiast tutaj chodziłoby o to, żeby sobie uświadomić, co to jest tożsamość, tożsamość Zachodu i dlaczego mogą pojawić się różne zagrożenia. Otóż zaczniemy bardzo głęboko, najgłębiej jak tylko można, bo cofniemy się aż do Parmenidesa z Elei, który był uczniem Ksenofanesa i żył w latach 540-470 przed Chrystusem, a więc bardzo, bardzo dawno. Otóż, chociaż zasada tożsamości i tożsamość wydaje się nam czymś zwyczajnym, jasnym, prostym, to co innego stosowanie tej zasady, a co innego uświadamienie sobie, czym ona jest i jaką pełni rolę. I właśnie pierwszym w dziejach ludzkości człowiekiem, który uświadomił sobie tę zasadę i podał jej wykładnie o wielkich reperkusjach i dla metafizyki, i dla epistemologii, i dla antropologii, był właśnie Parmenides. Otóż on tę zasadę wyraził bardzo prosto. Byt jest, a niebytu nie ma. Mówił po grecku chretolegein kainoein theon emmenai, esti gareinai, meden duk estin. Tak mówił Parmenides. I te słowa powtarzane przez wieki, a właściwie już przez tysiące lat, zachowują nie tylko swoją głębię, ale też pewien powab, jak wszystko to, co swoim geniuszem Grecy potrafili odkryć lub spostrzec.
I teraz musimy <clears throat> przejść pewną wędrówkę myśli, żeby zobaczyć, jak niesamowite konsekwencje mogą towarzyszyć tej zasadzie również w odniesieniu do naszego tematu. Sam Parmenides był tak zaszokowany nieomal religijnie swoim odkryciem, że właśnie co? Właśnie uznał, że tożsame może być tylko to, co jest absolutnie proste i niezmienne. A w związku z tym wszystko to, co zmienne, co złożone, nie będzie ze sobą tożsame i należy to odrzucić jako pozór. Bytem jest to, co jest absolutnie proste. I w ten sposób myśl ludzka wylądowała w monizmie, czyli jest jeden prosty, absolutny byt. Reszty bytów nie ma. A więc od razu widzimy ten dramat ludzkiej myśli, ludzkiej refleksji, napięcie tego dramatu, kiedy dotykamy podstaw. Podstaw rzeczywistości i podstaw myślenia. Byty, które nie są proste, nie są bytami. Następuje więc eliminacja i złożeń bytowych, i wielości bytów, czyli pluralizmu. I teraz w tym właśnie kontekście możemy uświadomić sobie, jak wielką rolę odegrał Arystoteles, który bronił wielości bytów i bronił zmienności. I potrafił to przeprowadzić w ten sposób, że wychodząc od doświadczenia rzeczywistości wokół nas, podał pewną teorię, co to jest byt, czym jest byt, jaka jest jego struktura i dynamika, że mimo właśnie złożoności i zmienności jest bytem. I tu jest jego wiekopomne odkrycie tych podstawowych zasad, takich jak hyle, czyli materia, to z czego coś jest zrobione, i eidos, czyli forma. I odpowiednio dynamis, ta moc, możność, i entelecheia, akt, czyli spełnienie się, osiągnięcie celu. Byt, będąc złożonym i zmiennym, jest bytem jednym. I ta forma, która jest racją tożsamości bytu, jako źródło zmiany, ale zmiany uporządkowanej, która prowadzi do określonego celu, nazywa się physis, czyli naturą.
Byt, zachowując swoją tożsamość, zmienia się po to, żeby spełnić się, żeby osiągnąć swoją doskonałość. Więc ta filozoficzna koncepcja tożsamości, przełożona później na ten złożony i zmienny byt, okazuje się fundamentem do obrony realizmu. Arystoteles obronił realizm ludzkiego poznania zarówno w zderzeniu z Parmenidesem, jak i z Platonem, ze swoim nauczycielem, który tożsamość i byty tożsame przeniósł do poziomu pleromy, a wyprowadził z rzeczywistości, która nas otacza. Więc dziedzictwo i wdzięczność Arystotelesowi za tę pracę myśli jest niewyobrażalna. Niewyobrażalna. Co musimy odnotować szczególnie dzisiaj, w tym roku, kiedy mija 2400 lat od jego narodzin. Tyle czasu minęło, a my ciągle wracamy do myśli Arystotelesa. I teraz, kiedy przeniesiemy ten problem na człowieka, to pojawia się rzecz następująca. O ile, już patrząc z perspektywy świętego Tomasza z Akwinu, o ile samo złożenie każdego bytu z formy i materii jest związane z tym, że istnienie przysługuje takiemu złożeniu, o tyle w przypadku człowieka, w którym tę funkcję formy pełni dusza, organizująca sobie ciało i która jest podmiotem dla istnienia, wyłania się nowy typ bytu, który nazywamy osobą, a więc jest to podmiot dusza, która organizuje sobie ciało i temu podmiotowi przysługuje istnienie, co tak mocno podkreślał ojciec profesor Krąpiec. Dlatego to dusza, pisał, posiada własny akt istnienia i istnienia tego udziela ciału, o ile sama jest formą ciała, które sobie organizuje. Każdy człowiek, posiadając swoje własne istnienie, jest bytem jedynym i niepowtarzalnym, ale ze sobą tożsamym. Dzięki właśnie formie własnej i własnemu istnieniu, jedynemu. I w tej perspektywie, jak niesamowicie ktoś, kto zna tę teorię, jak niesamowicie brzmią różnego rodzaju sensacje medialne, kiedy możemy przeczytać, że w człowieku, z wyjątkiem komórek mózgowych, co trwa trochę dłużej, ale wszystkie pozostałe komórki wymieniane są co 7 lat.
Więc jeżeli człowiek byłby, jego tożsamość oparta byłaby na materii, ciele, to po 7 latach byłby to inny człowiek. Inna jednostka. A przecież zachowujemy swoją tożsamość. Więc możemy sobie uświadomić, jak mimo że takie nauki jak właśnie medycyna czy biologia dopiero raczkowały, ale jak te intuicje Arystotelesa i potem Tomasza były genialne. Pojawia się więc dzięki temu wysiłkowi intelektualnemu Tomasza z Akwinu pojęcie człowieka jako osoby. Właśnie osoba. Jako ten podmiot, dusza organizujący sobie ciało, posiadający własne, aktualizujące byt istnienie. Jeżeli odrzucimy formę, odrzucimy istnienie, co zostaje? Zostaje byt, wspólna materia, ewolucjonizm, albo jedna wspólna dusza, jakiś panteizm albo panenteizm, albo bezpodmiotowa struktura, strukturalizm, albo jakaś jedna świadomość, jak u Schelera, albo, co jest wręcz porażające w konsekwencjach, że człowiek jest od strony struktury bytowej, człowiek jest schizofreniczny. Bo przecież tak należy przetłumaczyć dualizm. Dualizm, w którym mamy dwie różne substancje, ciało i ducha. W punkcie wyjścia schizofrenia, czyli rozszczepienie jaźni. I ten dualizm karmi od XVII wieku przynajmniej, karmi postępową filozofię zachodnią. Nie ma miejsca na jedność człowieka, więc i jego tożsamość. Kiedy patrzymy na współczesną filozofię zachodnią i będącą w jakiejś mierze jej konsekwencją kulturę, to ona u swych podstaw jest antypersonalistyczna, czyli w oparciu o te nauki, jakie są uprawiane na wyższych uczelniach, czy jakie są wykładane w szkołach podstawowych i średnich, to w żadnej z nich nie ma miejsca na człowieka jako osobę. Czyli w tym momencie kultura zachodnia po prostu została rozbrojona. To, co było jej największym odkryciem, że człowiek nie jest rzeczą, nie jest zwierzęciem, nie jest czystą świadomością, to zostało odrzucone, a ilekroć próbuje się pojawić, jest na różne sposoby dyskryminowane. Więc jeżeli my W naszym podejściu, zwłaszcza w Polsce, wiemy, że człowiek to jest osoba, a nie rzecz czy zwierzę. To jest to właśnie głęboko tkwiące w nas dziedzictwo tej kultury i filozofii, które pomogły odkryć specyfikę bytu ludzkiego. To jest właśnie ten dramat, jaki się rozgrywa obecnie, że gdy chodzi o nauki szczegółowe, ale również różne nurty filozoficzne, tam nie ma miejsca na człowieka jako osobę, czyli konkretny, indywidualny podmiot istniejący w sobie, zdolny do poznania racjonalnego rzeczywistości i podejmowania własnych, suwerennych decyzji. Taka koncepcja osoby w kulturze zachodniej, współczesnej, nie funkcjonuje. Ona jest wręcz prześladowana, tak jak sztuka abstrakcyjna prześladuje nas na każdym kroku, niszcząc wszystko to, co było związane ze sztuką figuratywną. Dlatego musimy teraz przejść do poziomu cywilizacji. O co chodzi, gdy mówimy o tożsamości cywilizacyjnej? Sama kultura jest sposobem dopełniania przez człowieka tych niedoskonałości, jakie są związane z jego potencjalnością. Czyli jeżeli człowiek przychodzi na świat nie umiejąc wielu rzeczy, ale pragnąc ich, to dzięki kulturze może je rozwijać, czyli spełniać <clears throat> siebie. I tutaj pojawia się problem cywilizacji jako tej, która jest charakterystyczna dla Europy i Zachodu. Jest to cywilizacja łacińska. I chociaż kiedy charakteryzuje się cywilizację łacińską, mówi się tak jednym tchem o filozofii greckiej, rzymskim prawie i chrześcijańskiej etyce, to oczywiście są to pewne uproszczenia o tyle, że u Greków była nie tylko filozofia, ale również było prawo i to przeżywane w najgłębszym wymiarze, czego symbolem właśnie jest Antygona.
Natomiast chrześcijaństwo nie sprowadza się tylko do samej etyki. Dlatego lepiej zobaczyć, na czym polega ten dramat zachowania tożsamości Zachodu poprzez cywilizację łacińską, kiedy odwołamy się do tej triady prawda, dobro i piękno. Dlaczego? Dlatego, że tutaj widać tę rangę, jaką posiadają te zasady czy kategorie. Bo prawda to jest z jednej strony podniesienie do najwyższej rangi umiejętności poznania prawdy dla niej samej, nie dla żadnych innych celów, właśnie dla niej samej. Po to, żeby mogła służyć innym celom, zawsze musi być pielęgnowana i chroniona jako prawda sama w sobie. Ale z drugiej strony jest to w wymiarze moralnym szczególnie ważne, uczciwość i szczerość. To jest charakterystyczne dla cywilizacji łacińskiej. Są cywilizacje, dla których prawda jako prawda nie ma znaczenia. Ani w wymiarze teoretycznym, ani w wymiarze moralnym. Nawet odwrotnie, kłamstwo staje się naczelną zasadą. Kłamstwo. Może się to nam wydawać aż dziwne, ale tak jest. Kiedy na przykład mówimy o Ketmanie perskim, to on polegał na tym, żeby jak najinteligentniej kłamać, żeby nie zostać odkrytym w kłamstwie. I to było też charakterystyczne dla cywilizacji turańskiej. Adam Mickiewicz, kiedy w wykładach paryskich charakteryzuje drogę Rosji, zwraca uwagę na to, że 240 lat byli pod panowaniem Mongołów. I żeby się z tej niewoli wydobyć, musieli okazać się jeszcze chytrzejsi niż Mongołowie. A więc tu naczelną zasadą postępowania jest chytrość. A głupi ten, kto jest naiwny i wierzy drugiemu, jeśli ten coś mówi. I w tym momencie ta niesamowita konfrontacja, kiedy warto drugi cytat dać po grecku, bo w takim języku został zapisany. Esto de hologos hymon, nai, nai, u, u, to de perison tuton, ek tu poneru estin. To jest ten drugi cytat, który pokazuje znaczenie prawdy w oparciu o zasadę tożsamości, ale w odniesieniu do porządku moralno-religijnego.
Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. Zasada tożsamości. Czy mówisz tak, czy mówisz nie. A tu słyszymy, niech mowa, logos to jeszcze mocniej, mowa, myśl, rozum, słowo będzie jak tak, to tak, a jak nie, to nie. A wszystko inne, te wszystkie inne kombinacje, tak, nie, nie, tak, nie, tak, tak, nie, czytamy ek tu poneru estin, jest od złego, od diabła. Jakie mocne sformułowania. Właśnie jesteśmy w tej samej cywilizacji, mówimy tym samym językiem i oddychamy tą samą myślą. Gdy chodzi o dobro, to w cywilizacji łacińskiej dobro jest analogiczne i hierarchiczne. I w jego trzeba odróżnić środki od podmiotu i od celu. I w tej hierarchii dobra na poziomie podmiotu i celu zawsze musi pojawiać się osoba. Właśnie człowiek jako osoba, wokół którego ta cywilizacja pracuje. Nie człowiek jako władca, nie człowiek jako państwo, nie człowiek jako partia, tylko on jako osoba. To jest istota cywilizacji łacińskiej. I wreszcie piękno, które integruje, harmonizuje prawdę i dobro. To piękno, które daje możliwość integralnego rozwoju człowieka. Prawda i dobro zjednoczone w pięknie. Nie w tych ulotnych gustach, guścikach, ale piękno, które pojawia się po długiej drodze zagłębiania się w prawdę i czynienia dobra. To jest ta idea grecka. Piękna, właśnie kalos, kagatos. Zawsze związane z porządkiem moralnym, a porządek moralny związany z człowiekiem. To są podstawy cywilizacji łacińskiej. I teraz, jeżeli mamy takie podstawy, to w ramach cywilizacji łacińskiej mogą rozwijać się, koegzystować i dopełniać różne kultury, bo one przyjmują te same zasady i te same cele. A więc jak najbardziej multikulti, przy założeniu, że opierają się na tej samej cywilizacji. A kiedy pojawia się problem? Problem to jest właśnie multicivi, wielocywilizacyjność. To jest problem.
Tu jest ten problem. Problem został źle nazwany, bo to nie jest problemem multikulti, ale multicivi. Bo jeżeli cywilizacje opierają się na różnych zasadach, to jak one mają się dopełniać? Jeżeli jedna cywilizacja mówi bądź prawdomównym, a druga mówi kłam, jak one mają się dopełniać? Jeżeli jedna mówi władza może wszystko, a druga mówi najpierw prawa człowieka, to jak one mają się zgadzać i dopełniać? Jeżeli jedna mówi religia potrzebuje i łaski, i twojej zgody, jest z twojej wolności, twojego wyboru, a druga mówi pod przymusem choćbyś miał zginąć, to jak to ma się dopełniać? Przecież to jest śmieszne. Nie ma multicivi. Może być multikulti w ramach jednej cywilizacji. Ale jeżeli te kultury wyrastają z różnych cywilizacji, to będzie normalna walka przybierająca różne postacie. Może to być walka militarna, ekonomiczna, walka artystyczna, etyczna i jaka tam jeszcze. I to jest tak, że nie ma jakby, może być tylko zawieszenie broni. Po to, żeby si vis pacem parabellum. Jak chcesz pokoju, szykuj się do wojny. I tu właśnie to odcięcie Europejczyków poprzez likwidację greki i łaciny i wykształcenia klasycznego spowodowało, że oni zatracili świadomość i tożsamość tego, kim są. I również jakie są wobec nich plany czy zagrożenia. I to szczególnie wychodzi w przypadku różnych migracji. Kiedy pojawiają się nowi, inni ludzie, jakieś nowe kultury i wówczas my, nie wiedząc, kim jesteśmy, łatwo możemy być poddani nie tylko manipulacji, ale również możemy być przedmiotem agresji, która wykorzystuje naszą niewiedzę i naszą naiwność. Dlatego, kiedy uświadamiamy sobie, że u podstaw cywilizacji Zachodu, zwanej cywilizacją łacińską, leży zasada tożsamości, zarówno w porządku myślenia, jak i bytowania, ale również kultury i cywilizacji, to wówczas musimy konsekwentnie uświadomić sobie znaczenie tej zasady i w sensie pozytywnym, że ona wymaga od nas, abyśmy się rozwijali w kierunku pogłębienia naszej tożsamości. Tak jak uczymy się różnych przedmiotów czy różnych dziedzin po to, żeby tę wiedzę czy te umiejętności, jakie są tylko potencjalnie w nas, żeby one się spełniły. To jest ruch, jak mówiono po łacinie, co nie może spełnić się przez coś jednego, Aliqualiter saltem fiat per plura, czyli w jakiś sposób staje się przez wiele, czyli to, co nie jest osiągalne jako przez coś jednego, to trzeba osiągnąć przez wiele elementów, czynników skoordynowanych. To jest właśnie ta metoda cywilizacji łacińskiej, żeby w takim razie, jeżeli w punkcie wyjścia nie jesteśmy bogami, absolutnie prostymi, doskonałymi, to naszym zadaniem jest poprzez wykorzystywanie zmiany i tej złożoności osiąganie coraz wyższego poziomu, czyli jest spełnianiem się. Zniszczenie cywilizacji łacińskiej miałoby konsekwencje negatywne w skali globalnej. Dlaczego? Dlatego, że jest to cywilizacja uniwersalna, ale w swoistym sensie. Ona jest uniwersalna w odkryciu podstaw rozumienia rzeczywistości i właśnie podstaw rozumienia tego, kim jest człowiek jako osoba. Jeżeli jest to cywilizacja łacińska i mówi o tym, że człowiek jest osobą, to nie mówi, że osobą jest tylko ten, kto należy do cywilizacji łacińskiej, ale każdy człowiek. I z tego właśnie tytułu każda cywilizacja, która zaczyna reflektować nad sobą w perspektywie rzeczywistości i rozumienia człowieka, nie może nie szanować takiej właśnie cywilizacji, bo ona zabiega, cywilizacja łacińska, o dobro i prawa każdego człowieka. I dlatego właśnie te instytucje, a wśród nich na czoło wybija się Kościół katolicki, ma nie być jak inne religie czy inne cywilizacje, tylko ma jak najbardziej być sobą, bo taki jest potrzebny zarówno swoim wyznawcom, jak i wszystkim ludziom, którzy zaczynają dorzecznie myśleć. Czyli tutaj szanowanie i pilnowanie, choćby to były mikroskopijne środowiska, ale one pełnią niesamowitą funkcję globalną. To tak jak za granicą, w wielu państwach, w wielu miejscach teraz stało się coś dziwnego, że ludzie, którzy myślą, wiążą nadzieję na to, że coś się odmieni na lepsze właśnie z Polską. Bo Polska zachowała swoją tożsamość łacińsko-zachodnią. U nas nie ma schizofrenii, kiedy rozdzielony jest porządek realny od moralnego, od teoretycznego, od politycznego, od prawnego. Przecież to, co się dzieje w tej chwili na Zachodzie, to jest zwielokrotniona schizofrenia. Tak się nie da żyć, dlatego wiele osób mówi mi, że nawet chciałoby w Polsce mieszkać w tej chwili.
Bo jest ta koherencja cywilizacyjna, która posiada ten wymiar właśnie uniwersalny dzięki realizmowi, dzięki personalizmowi, a właśnie z drugiej strony, to co zawsze było naszą jakąś tradycją, my umiemy być uczciwie tolerancyjni, a nie po to, żeby kogoś zniszczyć. Dlatego wydaje mi się, że wszędzie tam, gdzie jest zrozumienie i również poczucie odpowiedzialności i szacunek dla podstawowych zasad cywilizacji łacińskiej, poczynając od pojedynczego człowieka, poprzez rodzinę, różne społeczności, naród, państwo, wszędzie tam trzeba mieć poczucie własnej wartości i perspektywicznie to, co Arystoteles nazywał wielkodusznością, trzeba mieć poczucie własnej wartości ze względu na znaczenie i nadzieję, jakie z nami wiążą ci, którzy z tej cywilizacji wypadli, którzy się zagubili, albo którzy czują, że dokonuje się jakaś wielka manipulacja. Dlatego, kiedy mówimy o tożsamości w perspektywie globalnych migracji, musimy odkryć najgłębsze znaczenie cywilizacji łacińskiej w jej wymiarze uniwersalnym. Dziękuję bardzo.